<clears throat> Łopabiduba, łapenduja. O, co to? Siema, siema, Sonic S. Sonic S. Ghost Riders. Ghost Riders. Emil Dżemil. Hiszpan. Siema. I Coś mi tu uruchamia. Co jest? Co to za krasze? Czuję, że pograne warków. Ale zrobimy sobie spójność plików. Na wszelki wypadek. Spójność plików muszę zrobić pewnie. <clears throat> Czekajcie, bo co ja miałem sprawdzić? Aha, no te grzyby. Cześć Michał osiem cztery, siemanko. Marcin dziewięć pięć i siemanko. Czołem, czołem. Siemanderson. Cześć Martino, siemanko byczku. Tomasz Hałas, hejka. Ja muszę spójność plików zrobić, bo nie mogę gry odpalić. Pytanko, co jest grane w ogóle. Zobaczę, czy ja czasem nie muszę. Jasiu Różowiutki. To jest. Była aktualizacja. Nie mogę odpalić, nie wiem czemu. A to co, przeinstalować grę by trzeba było?
O Bozie, Bozie, no to co, odinstalować to cholera? Przeinstalujemy szybko. Przeinstalujemy to jeszcze szybciutko. No dobra, instalujemy też. Cześć Licek, siemanko. Przeinstaluję to i zobaczymy, co się będzie działo. Szczepan Chmiel, siemano, hejka. Adi, Adi, hejeczka.
Siema Sieniak, czołem byczku. Jak tam, panie kolego? Życie w wielkim świecie. Czekajcie, odpalę tą grę czy nie, kurde? O, dzięki, ale już taka końcówa. Cześć Tosiku, siemanko, siemaneczko. No, musiałem, kurde, przeinstalować grę, bo nie wiem, co jest grane.
Nie mogę odpalić giery. Coś się skapściło po tej aktualizacji. Tylko nie wiem co, kurde. No i co powiecie? Nie spotkałeś się z, to, z takim, z takim czymś? Stary, nie mogę odpalić ARC Raidersów. Aktualizacja teraz wyszła i wiesz. Eee... No i co zrobił? Kurde, nie wiem, co anti-cheat, jakiś problem z anti-cheatem. Właśnie przed chwilą zrobiłem stary reinstall. Przed chwileczką dosłownie. Czekaj, jeszcze spróbuję. Spójność plików jeszcze, nie? A, wiesz co, bardzo dobry pomysł. Czekaj, spójność plików jeszcze zrobię. Właśnie, właśnie, ja myślałem o tym i mi uciekło, wiesz, zaraz ogarniemy klienta, zrestartujemy, spoko. Czekaj, spójność plików zrobię. Przeklikam, wyłączę Steama, włączę go jeszcze raz i może to pomoże. Zobaczymy za chwilę. Okej, dobra, to będziemy działać. Czekaj, przeinstalujemy na razie tego. Wyłączę Steama po prostu, włączę go jeszcze raz. Dobra, i teraz odpalamy go jeszcze raz. Dobra.
Dobra, czekaj, zobaczymy, czy się zainstaluje. Nie, chyba nie. Dobra, czyli tak. E, czyli tak, czekaj, czekaj. E, tam e, wejdź w pliki ARC Raiders, dobra, czekaj. Dobra. E, tam takie pliki klikasz. E, tam masz Easy Anti-Cheat, ok. Setup, nie? Nie wiem, czy zainstalowało. Dalej nic. Czekaj, no wchodzę jeszcze raz te pliki właściwości. Pliki lokalne. Easy Anti-Cheat jest Easy Anti-Cheat E O S Setup, nie? No to to by trzeba było to by trzeba było odpalić, nie? Hmm. Czekaj, tam masz Easy Anti-Cheat, taki plik i klikasz. No dobra. Nie zaskakuje w ogóle, wiesz? Hmm. Cześć Awici, siema byczku. Kurde, nie wiem, co tu zrobić. Opcję otwórz. No ale nic się kuźwa nie dzieje, nie? Nic kompletnie. Nie mogę gry odpalić. A czekaj, a to? Aha, czekaj, bo ja może temu, że miałem uruchomioną grę, to teraz jeszcze. Znaczy w sensie no. Nie mogę Awici odpalić ARC Raidersów, wiesz? Totalnie kurde nie wiem, co tu zrobić. Kurde, no po tej aktualizacji właśnie jakaś lipa wyskoczyła.
Niepowie- niepowodzenie instalacji Easy Anti-Cheat. Ponów próbę. Kurde, chyba że się jakiś program. A. Czekaj, zobaczę. ARC Raiders niepowodzenie instalacji. Już wiem. Jakiś program się z nim może kłócić, wiesz? Czekaj. Yy, coś się może z nim kłócić. Po kolei wyłączymy sobie wszystko, co mamy. Po kolei sobie powyłączamy wszystko, co mamy, wiesz. Ty, może ten, kurde. Jakiś program się może... Robiłem już Aviti dwa razy. Może się jakiś program po prostu kłóci. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy teraz. Spróbujemy teraz. Nie może antycheata zainstalować, wiesz? Dalej, wyłączamy po kolei.
Idę spać chyba w ogóle, już powiem, bo mi zmogło. Może przejść, może zresetować kompa też, nie wiem. Spróbujemy jeszcze raz, to wyłączyłem jeszcze te rzeczy. Niepowodzenie instalacji Easy Anti-Cheat. Błąd. Dobra, miśki, ja i tak idę już spać, kurde, bo już powiem wam, że tak już, kurde, spać mi się chce. Pierdyki. Dobra, trzymajcie się, misiaczki. Reset kompa, no. Zobaczymy. Trzymajcie się, hejeczko. Jeszcze sprawdzę ten reset kompa.
Aj.
Enemy dropping into the A O.